Przed nami piąty koncert w Rybniku, mieście, które tak naprawdę przejęło y, stolicę Górnego Śląska, jeżeli chodzi o dobry rytm muzyczny.
Rybnik stał się niewątpliwie śląską stolicą rock'n'rolla. Można go nazywać po angielsku Fish City, więc y, ma szansę na międzynarodową sławę na pewno. Stadion został zmodernizowany, gościł już wielkie gwiazdy, takie jak chociażby Guns N' Roses.
Latem tego roku spotkamy się z zespołem Linkin Park, zespołem, który ma niesamowitą ilość fanów. W zeszłym roku we Wrocławiu muzycy zgromadzili blisko trzydziestotysięczną publiczność. Miejmy nadzieję, że podobna y, pojawi się również na Stadionie Miejskim w Rybniku.
Muzykę Linkin Park trudno określić i jednoznacznie przypisać do danej kategorii.
Jest tutaj gitara, ta gitara jest mocna, przesterowana, jest mocny rytm, jest perka i bas, które nie, nie biorą jeńców.
Jest to miks punk rocka, heavy metalu, rapu z nutą elektronicznego brzmienia.
Koncerty Linkin Park to nie tylko muzyka, ale też wspaniałe widowisko, wspaniałe show, lasery, dym, dinozaury, U F O, wielkie monitory, pająki, roboty, zjadające ludzi.
To jest zespół, który fantastycznie potrafi od pierwszej minuty wyłapać kontakt ze swoją publicznością.
Wymiatają tak naprawdę.
Cieszę się niesamowicie na, na to spotkanie. Mam nadzieję, że uczta w Rybniku będzie po raz kolejny e, znakomita i że tym samym uczcimy e, piąte urodziny wielkich koncertów na Stadionie Miejskim w Rybniku.
Rybnik będzie drugim Woodstockiem, będzie trzecim Jarocinem, będzie czwartym Donington.
I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away. Just to throw it away, just to throw it away. I bleed it out, digging deeper just to throw it away.